Szanowni Państwo, witam w kolejnym odcinku Muzealnych Zakamarków. Tym razem mieścimy się w Muzealnej Bibliotece, Królestwie Agnieszki Matwiejczuk. Agnieszko, chciałbym, żebyś y, opowiedziała nam bardzo skrótowo, na czym polega Twoja codzienna praca w bibliotece muzealnej.
Cześć Przemku, witam wszystkich. Ja w Bibliotece Muzealnej zajmuję się głównie gromadzeniem zbiorów. Dbam o to, aby zaspokoić głód bibliograficzny naszych pracowników muzealnych. Staram się, aby nie brakowało im materiału, na którym mogą pracować. I to jest tak pokrótce.
Agnieszko, y, czy Twoja praca, muzealna praca, różni się od pracy takiego typowego bibliotekarza?
Myślę, że tak. Ja dostając książkę zajmuję się wszystkim sama od początku do końca. Najpierw staram się ją zdobyć, później ją opracowuję, wypożyczam i tak dalej. Natomiast w dużych bibliotekach są wyszczególnione działy i tam każdy zajmuje się tą działką, którą ja zajmuję się całą poszczególnym elementem.
Agnieszko, czy w muzealnej bibliotece można znaleźć na przykład pozycje y, takie jak Harry Potter?
Niestety, my gromadzimy tutaj głównie historię, archeologię, historię sztuki, tak? Wszystko to, co potrzebne jest do pracy naszym pracownikom.
Czy mieszkańcy Stargardu mogą przyjść do biblioteki i wypożyczyć książkę do domu?
Niestety, my nie wypożyczamy książek na zewnątrz. My udostępniamy je tutaj na miejscu. W dzisiejszych czasach jest to bardzo proste skopiować sobie, tak? To, co nam potrzeba. Wystarczy zwykły telefon.
Agnieszko, y, ostatnie pytanie. Y, czy możesz wszystkim nam powiedzieć y, o najstarszej pozycji, która znajduje się w zbiorach bibliotecznych?
Naszym najstarszym, naszą najstarszą książką jest książka z szesnastego wieku i mogę Wam pokazać.
Czy możemy zobaczyć?
Pewnie.
Zapraszamy!
Są to tak naprawdę dwie książki z szesnastego wieku. Bliżej o nich możecie przeczytać o, w Bibliotekarzu Zachodniopomorskim. Artykuł pisał o nich nasz pan dyrektor Marcin Majewski, także zapraszam do lektury. Przemku, proszę, możesz zobaczyć.
Szanowni Państwo, y, pozwolę sobie otworzyć i pokazać Państwu wnętrze tychże um, publikacji.
Oprawione w skórę.
Pachną historią. Agnieszko, dziękuję Tobie bardzo. Szanowni Państwo, w tym momencie mogę już zaprosić Państwa na kolejny odcinek i przepraszam za uśmiech w trakcie trwania wideo, gdyż jest to nasz któryś z kolei dubel. Dzisiaj mamy jakieś zwariowane i szalone pomysły, więc do zobaczenia, bądźcie z nami.